Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Psychologowie udowodnili, że w przypadku dzieci na jedną uwagę powinno przypadać dziesięć pochwał, aby wyzerować licznik, nie wpływać destruktywnie na ich poczucie wartości. To pokazuje, jak ostrym narzędziem jest krytyka. Czasami także nasze działania nie spotykają się z aprobatą otoczenia. Wszystko, co robimy, jest komentowane, a często krytykowane. To odrzucenie przez innych naszej drogi może okazać się znakiem, że idziemy w dobrym kierunku. Może jednak być też uwagą, abyśmy byli czujni i nie zasłaniali się rzekomym Bożym planem, krzywdząc innych po drodze.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.